Cweluchy jebane tak. Staję, to cweluchy się mijają. Już tutaj kurwa nagrywam. Już tu za mną celów kurwa kolejny celuje. Teraz jadę sam, to cweluchy pierdolone już nie celują. Nawet starszy, starszy pan, bo to starszy, tak szczerze powiedziawszy, chodzi do roboty, bo co będzie w domu siedział, niekiedy to mi go trochę szkoda, bo naprawdę kurwa. A cweluchy pierdolone od tak już od pół roku. Co go zawożę cwelu? No kurwa normalnie żałosne te kurwa cwele jebane już się robią. To taki człowiek to naprawdę trzeba szukać go kurwa z nie wiem no. To śmiecie jebane mu celują kurwa, no bo w tym kraju tylko głupiec zapierdala, mądry to tam się sprzedaje. Także no kurwa widać, jak się te kurwa śmiecie jebane wyrobili. Ranger i te jego cwele pierdolone. Skurwysyńskie śmiecie pierdolone. Kurwa mać, to normalnie kurwa ręce opadają. No kurwa ręce. Kurwa mać. Jak śmieć, sprzedajesz się jak śmieć, to robisz jak śmieć, kurwa. Jebane cwele pierdolone. Tu nagle wszystko rozumie, wszystko wie, kurwa. Przychodzi co do czego, to kurwa. Skurwysyńskie, kurwa, cwele pierdolone. Śmiecie jebane. Zamiast kurwa szanować takich ludzi, bo to już jest końcówka tych ludzi dosłownie, końcówka. Kurwa, bo ja tak też tam niekiedy, no jak ktoś ze mną robi, to wie jak się robi. Że kurwa, no, no ale tam, no, lubię z nim robić i koniec, kurwa. Ale niekiedy mi szkoda trochę, kurwa, to. To śmiecie jebane se głupiego, kurwa, robią. Skurwysyńskie cweluchy pierdolone. I to rano i wieczorem. I to jak to wsiada, cweluch się mija. Tak samo i z powrotem. Wysiada cweluch. Kurwa jebana. I co to śmiecie pierdolone, to co, co im tam, kurwa. No. To kolejne, tajne cwele w akcji. Wszyscy wiedzą oprócz ciebie.
Wolę się kurwa na gówno patrzeć, kurwa, na to dziadostwo jebane. Widać, jak się wyrobili. Jeszcze by byli mądrzejsi, tylko żeby byli wszyscy bankierami. Oni jeszcze w stu procentach nie są sobą. Te kurwa śmiecie pierdolone. Jebane gówno, kurwa, zajebane. Lepiej kurwa napierdolić, kurwa, z rozbryzgiem, kurwa, i patrzeć na to. <laughs> Kurwa, jak na to dziadostwo pierdolone. Tam śmieć śmiecia wkręca. Widzi, że jak cweluch jebany to dobry. Nie narobi mu obciachu, bo nie chce mi się nawet o tym kurwa mówić, bo dosłownie kurwa skurwysyńskie kurwa cwele jebane. Ranger i jego kurwa cwele kurwa. Klan jebanych cweli. W nocy tak samo, nie wiem, była pierwsza, tam pisałem coś. Zaczęły psy szczekać. No bo oni tak robią, że że po prostu pierwo budzą, no bo jak cweluk stoi, celuje. Kamera gdzieś z drona, po prostu dron podleci tam bliżej. No i tyle, no i patrzy z drona. Jak się człowiek przewróci na, na, na bok, to wtedy pełna pizda. Tak jak dzisiaj w nocy. Skurwysyńskie śmiecie jebane. Jak bandytę mnie pilnują i chuj. No tak się widać, jak wyrobili. No.